Zostałem porwany przez Jurka. Niesie mnie w tej kasterce. Zobaczymy, dokąd mnie poniesie. Nosi mnie cały dzień. W kasterkę mnie wariat złapał i nie wiem, dokąd mnie niesie. Jurek! Aj! No, no nie upuszczaj mnie, chodź! Hej dziewczyny, pomożecie Jurkowi, bo mnie już wariat nie daje rady. Dawaj Jurek, dasz radę, dasz radę. Dajesz radę? No, to dobrze, idziemy. Jurek, mój kolega. Czy się tańczyć zachciało teraz mu? No super, w ogóle. O, tak, potańcz sobie, idź.
Pogadaj z Jurkiem, żeby zaniósł się do sklepu, kupimy po browarze i pójdziemy do parku.
O, to jest... Ile kosztuje wysłanie paczki żywym towarem? To wysyłka budowlana ma być i na Ma- Madagaskar. Chcę lecieć.
Proponuję przejść salę obok, tam jest nadawczy, to panu powiedzą.
A, ale da radę. Właśnie, widzisz? Zabrał mnie.
Czekaj, czekaj, z przodu.
O, dawaj, Jurek! Dawaj szybko, bo na monopolowy zamknął! Szybko! Jak bracia my syjamscy. Ja nigdy nie wiem w ogóle, czy mam kupić bilet dla jednej osoby, czy dla dwóch. No to... Więc bez biletu zawsze jeżdżę, no bo... Ledwo daję radę, patrzcie, już ledwo niesie, byście pomogli mu jakoś ponieść mnie, bo... Tak od spodu, dawajcie i o tam do przodu, do przodu, idziemy.
Damy radę, damy Jurek, dasz radę, dawaj, dawaj,
Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, Jurek. Jurek powiedział, że jesteście śliczne.
Dziękujemy.
Powiedział, że chciałby się z wami umówić na jakąś taką randkę, bo ja jestem połączony z Jurkiem, nie mogę się oderwać, ale czuję, że od ciebie to nie mogłem się oderwać jeszcze bardziej. Na jakąś poczwórną randkę, żebyśmy poszli. Bo niestety sam nie może, no bo my połączeni jesteśmy i tak w czwórkę.
Mm, chyba musimy odmówić niestety.
Miłość.
Mm, o ile Jurek jeszcze wygląda tak trochę atrakcyjnie, to tak...
Co, co? Mi coś brakuje?
Jurku, no.
Ale kto to jest? To?
Jurek!
Jaki Jurek?
Jakiś chłop, nie wiem. To złapał mnie w kasterkę, mnie tak niesie. Nie wiem dokąd w ogóle. Pani mu by coś przepowiedziała może, bo...
Jurek, pana uwolnić.
O, właśnie mnie wysyła zaraz pocztą na Madagaskar.
O, zazdro.
No.
Uważaj na skolopendry, które tam są. I na pantery, co mają zielone oczy.
A, na pantery. W jakiś sposób znasz na te pantery, żeby je ułaskawić?
Jak najszybciej.
<laughs> No dobra.
Generalnie. A jak...
Do monopolowego tego mieliśmy iść. Idziemy. Chodź, Jureczku, idziemy.
Kurwa, to jest manekin. Ja Boga kocham, bo ja myślałem, że to jest żywy człowiek.
No jaki manekin? Żywy przecież, nie widać?
Przecież...
Ale mnie wpuściliście w kanał, niech skonam.
No... Już ledwo daje radę ten Jurek tak chodzić, ledwo daje radę, cały dzień mnie tak nosi.
Jurka i...
No gdzie panie, jak my pieniędzy nie zbieramy, tylko... No, no co, co dać? O to pomóc mu ponieść, bo już chłopina ledwo daje radę. Jeśli odcinek wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę pod nim, udostępnijcie go, pokażcie swoim znajomym oraz zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby dostać powiadomienia o nowych filmach. Dajcie też znać, czy chcecie drugą część moich przygód z, z Jurkiem. Do zobaczenia niebawem. Hej!